Pokój i dobro. Tym franciszkańskim pozdrowieniem witamy w Sanktuarium Matki Bożej Kalwaryjskiej, które tak naprawdę powstało jako sanktuarium Męki Pańskiej. Niemniej jednak w historii wieków zagościł tutaj cudowny wizerunek Matki Bożej przywieziony z Kamieńca i od tej pory to sanktuarium zyskało dwa tytuły. Tytuł Sanktuarium Pasyjnego, Sanktuarium Męki Pańskiej oraz drugi tytuł, tytuł Sanktuarium Maryjnego, gdzie króluje Maryja, nazywana też słuchającą albo cierpliwie słuchającą. Dla nas to przede wszystkim Maryja Pani Kalwaryjska.
Miejsce niezwykłe przede wszystkim, przez wielu ludzi jeszcze nieodkryte, ale ci, którzy potrafią dotrzeć tutaj i docierają, odkrywają rzeczywiście coś niezwykłego. I tu Pan Bóg działa.
Swego czasu napisano artykuł Najpiękniejszy Boży kraniec świata i ten artykuł opisywał właśnie Kalwarię Pacławską. Patrząc geograficznie, to rzeczywiście kraniec Rzeczypospolitej, kraniec Polski. Kalwaria to wzgórze położone 24 km za Przemyślem w kierunku wschodnim, właściwie niecałe 2,5 km od granicy z naszym sąsiadem Ukrainą. Ale jesteśmy też w pięknym zakątku Polski, Pogórzu Bieszczadzkim, bo właściwie już tutaj rozpoczynają się Bieszczady, w zakątku, który nie został dotknięty ręką człowieka, który zachował swoją czystość, swoją harmonię, swoje piękno. Znajdujemy się w zakątku, który w sposób szczególny wybrała sobie Maryja i gdzie, jak wierzymy głęboko, obdarza ludzi swoimi łaskami.
Założycielem i fundatorem Kalwarii Pacławskiej jest Andrzej Maksymilian Fredro. Był kasztelanem lwowskim, był również wojewodą podolskim, nawet pełnił urząd marszałka Sejmu Rzeczypospolitej w XVII wieku. Odbył pielgrzymkę do Ziemi Świętej, bardzo mocno przeżył to takie osobiste wydarzenie w swoim życiu, no i zapragnął też, żeby tutaj w tych swoich ziemiach, w swoich posiadłościach jakby odtworzyć Jerozolimę, odtworzyć drogę krzyżową Jezusa Chrystusa. Chciał, aby pielgrzymi mieli możliwość przybywania i oddania czci Jezusowi Chrystusowi cierpiącemu, więc to sanktuarium miało najpierw charakter sanktuarium pasyjnego, czyli sanktuarium Męki Pańskiej. I kiedy to miejsce już mniej więcej było gotowe w takim stanie, w 1668 roku sprowadził tutaj zakon Franciszkanów, czyli nas zaprosił. To miejsce zyskało jeszcze bardziej na takiej sławie w momencie, kiedy zjawił się tutaj cudowny obraz Matki Bożej. Ten obraz pochodzi z naszego kościoła i klasztoru, z Kamieńca Podolskiego. Kiedy Kamieniec Podolski został zdobyty przez Turków w 1672 roku, Andrzej Maksymilian Fredro prawdopodobnie ten obraz od Turków wykupił, tutaj go umieścił w Kalwarii Pacławskiej. I oczywiście zaczęły też się dziać cuda przez wstawiennictwo Matki Bożej, dzięki temu obrazowi, który tutaj istnieje, dokładnie od 1679 roku.
Rzeczywiście w ciągu tych wieków istnienia sanktuarium było tutaj wiele cudów. Część z nich jest odnotowana w naszych księgach. To są cuda szczególne, nawet te ostatnie związane czy z uzdrowieniem z choroby nowotworowej, czy cud dosłownie sprzed miesiąca, gdy młoda kobieta, która miała mieć wstawioną endoprotezę, której staw biodrowy był całkowicie zwapniony, odzyskała pełnię sił i obeszło się bez tej operacji. Są cuda związane z cudownymi uzdrowieniami, ocaleniem z wypadków, jak chociażby ten, który miał miejsce przy samej budowie sanktuarium.
Cały czas do dzisiaj są. Z kulami przyszło dziecko, wracało bez kul, bo później tu coś, jakieś łaski dostąpiło i dziecko zaczęło chodzić. Ja dużo pamiętam, a szczególnie ze wzrokiem. Ktoś niewidomy, a tu się myli tą wodą w źródełku i wracali stąd modlitwa. Dużo takich łask. Ja sama doznałam takiej łaski, bo stwierdzili u mnie chorobę nowotworową i okazało się, że nawet komórek nowotworowych nie było w sumie, ale bardzo się modliłam i cały czas nasi ojcowie franciszkanie z Kalwarii. Miałam 4 operacje i wylew, i zator, i sprawy sercowe, i bypassy. No, i żyję, i dobrze się czuję. To już jest wielka łaska.
Wszystko przypisuję to modlitwie.
Czy jakaś choroba, czy jakieś zmartwienie, czy cierpienie, no to polecamy się opiece Matki Bożej. To liczymy, że to jest przecież też zasługa Matki Bożej, że ktoś jest zdrowy, że żyje, że po prostu dzięki temu.
Drugim takim założycielem i fundatorem tego miejsca jest druga postać związana bardzo mocno z tym miejscem, Józef Szczepan Dwernicki. To właśnie dzięki niemu Kalwaria Pacławska nabrała takiego wyglądu, jak jest. Prawdopodobnie zachwycił się tym miejscem, tutaj też chyba doznał jakiegoś takiego wewnętrznego cudu przemiany swojego życia i postanowił to miejsce odbudować. Więc ponieważ też był człowiekiem bardzo zamożnym, pochodził z ziemi sanockiej, cały swój majątek sprzedał i za uzyskane w ten sposób fundusze wybudował ten kościół, w którym jesteśmy obecnie. Papież Leon XIII poświęcił i pobłogosławił korony, które zostały tutaj przywiezione na Kalwarię z Watykanu. Uroczysta koronacja obrazu odbyła się 15 sierpnia 1882 roku. W tej koronacji brało udział ponad 100 tysięcy pielgrzymów tutaj na Kalwarii Pacławskiej. Z tym miejscem związany jest również święty ojciec Maksymilian. On tutaj przebywał przez kilka miesięcy, zresztą kilka razy tutaj był na Kalwarii Pacławskiej. Tutaj również jest pochowany przyjaciel świętego ojca Maksymiliana, ojciec Wenanty Katarzyniec. Zmarł tutaj w klasztorze w opinii świętości. W tej chwili jest przeprowadzany proces beatyfikacyjny. W tym roku papież Franciszek wydał dekret o heroiczności cnót ojca Wenantego Katarzyńca, więc od tego momentu jest on już uznawany jako czcigodny sługa Boży i czekamy też na cud, jeśli będzie taka wola Boża, na cud, który będzie potrzebny do beatyfikacji. Święty Maksymilian, o nim powiedział takie bardzo piękne zdanie, które dla mnie jest też takim jakby osobistym wypełnianiem swojego życia zakonnego. Święty Maksymilian mówił ojcu Wenantym, wykonywał rzeczy zwyczajne w sposób nadzwyczajny. Nieraz tak właśnie myślimy, że jesteśmy takimi zwyczajnymi ludźmi i zwyczajne rzeczy w swoim życiu spełniamy, ale jeżeli je spełniamy w sposób nadzwyczajny, to jest droga do świętości.
W czasie wojny nic nikt nie ucierpiał tu. Jakiś taki dziwny klimat i dziwna miejscowość. Wszyscy mówili, że to dzięki Matce Bożej, że po prostu nawet Ukraińcy gdzieś raz podobno się wybierali. Mnie to opowiadał osobiście taki pan, co razem z nimi się organizował, Ukrainiec, Bijan, Nazwisko i opowiadał, że przyszli pod Kalwarię, było ich około 40. Jest taki las klasztorny i pomiędzy ten las zaczęło przebijać światło. I sami między sobą mówią, cały klasztor jest oświetlony. Mówię, oni chyba wiedzą, że my tam się wybieramy albo coś. A ktoś powiedział, że to Matka Boża, Mater Birza, tak jak ten do mnie człowiek opowiadał, pan Bijan. Odwrócili się i wrócili z powrotem do domu. Nigdy na Kalwarię, na klasztor, na ludzi nikt nie wtargnął, nic.
Sanktuarium w Kalwarii Pacławskiej to nie tylko kościół, nie tylko cudowny obraz Matki Bożej, ale to przede wszystkim potężny obszar, na którym rozsiane są kaplice kalwaryjskie. One są, tak jak Andrzej Maksymilian Fredro, jego założeniem byłaby odwzorować Jerozolimę tutaj w tych terenach Podkarpacia, więc wszystkie kaplice, które znajdują się na Kalwarii Pacławskiej, są jakby odwzorowaniem tej Jerozolimy, czy Ziemi Świętej, czy Drogi Krzyżowej z Jerozolimy, którą właśnie szedł Jezus Chrystus. I to jest naprawdę dokładnie odwzorowana ta droga krzyżowa, która ma 1662 metry, tak samo jak w Jerozolimie, również i tutaj w Kalwarii Pacławskiej. Na terenie sanktuarium są 42 kaplice, które przypominają o wydarzeniach z życia Pana Jezusa oraz o wydarzeniach z życia Matki Bożej, szczególnie z ostatnich momentów i dni ich życia, czyli droga krzyżowa Chrystusa oraz dróżki zaśnięcia, pogrzebu i wniebowzięcia Matki Bożej. Są jeszcze inne kaplice, które nie są jakby związane z dróżkami kalwaryjskimi, a myślę, że na uwagę zasługuje tutaj pustelnia Świętej Marii Magdaleny. Z historii też wiemy, że Maria Magdalena, która otrzymała od Jezusa łaskę nawrócenia i przemiany swojego życia, zapragnęła też w swoim życiu jakby zamieszkać blisko miejsca, gdzie Chrystus został ukrzyżowany, gdzie zmarł, gdzie znajduje się jego grób. Tam zamieszkała w tak zwanej swojej pustelni. Ta pustelnia Marii Magdaleny też została tutaj u nas na Kalwarii Pacławskiej odwzorowana. Jest to osobna kaplica, do której bardzo często pielgrzymują ludzie. Z tym miejscem związani są również nasi nowi błogosławieni, błogosławiony Michał Tomaszyk i błogosławiony Zbigniew Strzałkowski, franciszkańscy męczennicy z Peru. Przebywali na Kalwarii Pacławskiej w czasie odpustu kalwaryjskiego.
To po prostu Kalwaria Wschodu. Na każdy odpust, na każde jakieś święto większe przychodzili ludzie z Podola, tam, z tamtych stron, od Lwowa.
Mniej więcej do lat 90. Kalwaria Pacławska to sanktuarium głównie jednego wydarzenia. Tym wydarzeniem był Wielki Odpust Kalwaryjski, który od wieków trwa od 11 do 15 sierpnia. I do dzisiaj są to chyba najbardziej szczególne dni związane z Kalwarią, a więc wszystkie uroczystości związane z Maryją, z jej wniebowzięciem, z pogrzebem, z dróżkami, ze szczególnymi nabożeństwami, całym kultem, który ma tutaj charakter bardzo ludowy. Dzięki wybudowanemu domowi pielgrzyma Kalwaria zaczęła żyć nie tylko w ciągu tych kilku dni, ale właściwie przez cały rok. W 95 roku po raz pierwszy pojawiły się misteria na dróżkach kalwaryjskich. Aż dwukrotnie, bo w Wielki Piątek i w Niedzielę Palmową pełne misterium jest do dzisiaj przedstawiane przy poszczególnych kaplicach. To jest wydarzenie, które ściąga wielotysięczny tłum, ale które także sprawia, że całe Triduum Paschalne na Kalwarii zyskuje pewien nowy wydźwięk. Coraz więcej osób przyjeżdża, by uczestniczyć w tych wydarzeniach.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Tutaj także docierają w ciągu roku pielgrzymki i co ważne, w ostatnim pełnym tygodniu miesiąca lipca franciszkańskie spotkanie młodych. Tych spotkań było już 29. Swoją tradycją sięgają roku 1989. Przez prawie tydzień około 1300 młodych ludzi gromadzi się tu na Kalwarii, by przeżywać czas pogłębiania wiary. To wszystko pod hasłem FSM, czyli Franciszkańskie Spotkania Młodych. Właściwie poza franciszkańskim spotkaniem młodych i Wielkim Odpustem, gdy na Kalwarii gości wiele tysięcy ludzi, Kalwaria jest ciągle sanktuarium w cudzysłowie nieujarzmionym, dzikim, ale też przez to czystym, położonym na wzgórzu, otoczonym krajobrazem pięknej zieleni, rezerwatem przyrody, terenem Natura 2000. Kalwaria Pacławska to miejsce także umiłowane przez służby mundurowe. 17 maja 5 arcybiskupów święciło nową suknię, która jest założona na wizerunek Matki Bożej. Ta suknia to dar służby granicznej, Straży Granicznej, która przeżywała 25-lecie swojego istnienia.
Ta sukienka, którą obecnie oglądamy, jest już trzecią z kolei. Chyba jest jedyną w Europie, jeżeli nie na świecie, tego typu sukienką, bo to jest sukienka ze szkła kryształowego, hartowana.
I przetykana złotem i drogocennymi kamieniami. Jest też takie znamienne jedno słowo, które jest napisane vigilamus, czyli czuwamy, czuwamy, czuwamy przy Maryi, przy Matce Bożej, ale też chcemy czuwać przy granicach Rzeczypospolitej.
Myślę, że dla człowieka XXI wieku, który bardzo często doświadcza na co dzień zgiełku, hałasu, pośpiechu życia, to sanktuarium jest także szczególnym miejscem zatrzymania się, może jakiejś autorefleksji, zadumy nad sobą, na pewno ciszy, która nie tylko niesie pokój, ale także pozwala usłyszeć głos Boga.
Ludzie tutaj odnajdują siebie w tej ciszy, kiedy przychodzą i chcą coś wyszeptać Matce Bożej, to rzeczywiście szeptają jej do ucha największe swoje tajemnice. Tutaj ludzie odnajdują jakoś siebie bardzo mocno i to bardzo też widać po spotkaniach z ludźmi, po spowiedziach.
Kalwaria jest miejscem spotkania, gdzie, jak czasami mówimy, niebo łączy się z ziemią. Zapraszamy, byście tutaj przyjechali, byście tego spotkania w dzisiejszym świecie doświadczyli, byście doświadczyli nieobecności nas, Franciszkanów, nawet nieobecności Maryi, Pani Kalwaryjskiej, która szczególnie jest tutaj widoczna, ale byście doświadczyli przede wszystkim w swoim życiu nieba, a więc spotkania z Bogiem. Z Bogiem, który tutaj chce się spotykać, który tutaj otwiera serce, który tutaj czeka także w osobie Maryi Pani Kalwaryjskiej i który także tutaj szczególnie obdarza łaskami, przebaczeniem, pojednaniem w sakramencie pojednania, innymi łaskami wyproszonymi cierpliwie właśnie w tym szczególnym miejscu.